Cisza cmentarza była dla Izabeli Wolańskiej jedyną luksusową rzeczą, której nie mogła kupić, a jedynie wynająć na krótkie chwile. Co niedzielę, punktualnie o 10:00, jej czarny, lśniący samochód z szoferem zatrzymywał się przy żelaznej bramie. Wysiadała, ubrana w nienaganną czerń od projektanta, a jej twarz, zwykle surowa i skupiona na liczbach giełdowych, przybierała maskę uroczystego spokoju. Szła wybrukowaną alejką, mijając anioły z marmuru i kamienne krzyże, aż docierała do miejsca, które stało się jej cotygodniowym obowiązkiem. Grób jej męża, Michała, był monumentalny, wykonany z czarnego granitu, z prostym, eleganckim napisem. Był to pomnik nie tyle miłości, co statusu, który osiągnęli razem. Była prezesem imperium, które Michał zbudował, a ona po jego nagłej śmierci przejęła i pomnożyła. Świat znał ją jako bezwzględną kobietę biznesu, która potrafiła zniszczyć konkurencję jednym ruchem na giełdzie. Jej życie toczyło się w sterylnym środowisku apartamentu na ostatnim piętrze wieżowca, sal konferencyjnych i prywatnych odrzutowców. Emocje były dla niej słabością, sentymenty niepotrzebnym balastem. Śmierć Michała była wstrząsem, ale poradziła sobie z nim tak, jak ze wszystkim innym, zorganizowała, zarządziła i zamknęła w starannie określonych ramach czasowych. Niedzielna wizyta była częścią tego porządku. 10 minut ciszy, wymiana kwiatów, a potem powrót do świata, w którym liczyły się tylko zyski i straty. Tego dnia jednak coś zakłóciło jej rytuał. Już z daleka zauważyła postać klęczącą przy grobie Michała. Był to mężczyzna, ubrany w znoszoną kurtkę i wyblakłe dżinsy. Jego ramiona drżały od cichego płaczu. Izabela zmarszczyła brwi. To było jej miejsce, jej czas. Poczuła irytację, jakby ktoś bezprawnie wtargnął na jej prywatną posesję. Podeszła bliżej, jej drogie buty stukały miarowo o kamienną ścieżkę, a dźwięk ten wydawał się w cmentarnej ciszy nienaturalnie głośny. Mężczyzna nie zauważył jej nadejścia, pogrążony w swoim żalu. W dłoni trzymał pognięcioną, dziecięcą laurkę. Izabela stanęła tuż za nim, czując falę chłodnej niechęci. Nie lubiła publicznych pokazów słabości. Czekała chwilę, spodziewając się, że jej obecność go spłoszy, ale on wciąż płakał. W końcu jej cierpliwość się wyczerpała. Jej głos, gdy się odezwała, był zimny i ostry jak cięcie szkła. Przepraszam, ale to jest grób mojego męża. Kim pan jest? Mężczyzna drgnął, jakby obudzony z transu. Powoli wstał i odwrócił się. Miał zmęczoną twarz, pooraną zmarszczkami troski, choć nie wyglądał na starca. Jego oczy były czerwone od płaczu. Spojrzał na nią z mieszaniną zakłopotania i bólu. Przez chwilę milczał, jakby szukał odpowiednich słów. W końcu wykrztusił, a jego głos był chrapliwy od emocji. Nazywam się Adam Nowak. Ja znałem pani męża. Był dla mnie wszystkim.
Izabela uniosła brew. Michał miał setki znajomych, partnerów biznesowych, podwładnych. Ale żaden z nich nie wyglądał tak jak ten człowiek. I żaden nie płakałby tak szczerze przy jego grobie. Nie przypominam sobie, żeby mąż o panu wspominał, stwierdziła chłodno, co było prawdą. Znała jego kalendarz na pamięć, jego kontakty, jego świat. Nie było w nim miejsca na kogoś takiego jak Adam Nowak. Adam spuścił wzrok na laurkę w swojej dłoni. Delikatnie ją wygładził. Pani mąż, on nie chciał, żeby ktokolwiek wiedział. Był aniołem. Moim i mojej córeczki, wyciągnął drżącą rękę w jej stronę, pokazując rysunek. Przedstawiał on uśmiechniętą dziewczynkę i wysoką postać z doklejonymi skrzydłami z waty. Pod spodem widniał niezdarny napis, dla pana Michała od Zosi. Izabela spojrzała na rysunek bez emocji. Dziecięce bazgroły nic dla niej nie znaczyły. Nie rozumiem, o czym pan mówi. Mój mąż nie był filantropem. Wierzył w ciężką pracę, nie w jałmużnę. Ból na twarzy Adama ustąpił miejsca desperacji. To nie była jałmużna. To było życie. Moja Zosia ma bardzo chorą serce. Potrzebowała leków, specjalistycznych badań. Nie było mnie na to stać. Pracowałem na budowie, którą prowadziła firma pani męża. Kiedyś zasłabłem z przemęczenia. Pan Michał znalazł mnie, zapytał, co się dzieje. Opowiedziałem mu o Zosi. Następnego dnia wszystkie rachunki ze szpitala zostały zapłacone. Anonimowo. Ale ja wiedziałem, że to on. Co miesiąc, przez 2 lata, opłacał wszystko. Dzięki niemu moja córeczka żyła. Mieliśmy nadzieję. Lekarze mówili, że jest szansa na operację, która ją uratuje. Jego głos się załamał. Ale potem on zmarł. Płatności ustały. Szpital dał mi miesiąc na znalezienie pieniędzy. Termin mija za tydzień. Operacja jest niemożliwa. Lekarze powiedzieli, żeby zabrać ją do domu i cieszyć się czasem, który nam pozostał. Spojrzał na grób, a po jego policzkach znów popłynęły łzy. Przyszedłem mu podziękować. I pożegnać się. Bo on dał nam 2 lata, których byśmy nie mieli. A teraz wszystko się skończyło. Izabela stała nieruchomo, a słowa Adama odbijały się echem w jej głowie. To było niemożliwe. Michał, jej pragmatyczny, skupiony na biznesie mąż, prowadził podwójne życie, o którym nie miała pojęcia? Wydawał pieniądze na obcego człowieka, na jego chore dziecko i nigdy jej o tym nie powiedział? Poczuła ukłucie czegoś, czego nie potrafiła nazwać. To nie była złość. To było poczucie zdrady, ale innego rodzaju. Jakby przez lata żyła z obcym człowiekiem.
Proszę mi dać swój adres, powiedziała nagle, tonem tak stanowczym, że Adam aż podskoczył. Jej umysł już pracował, analizował sytuację. To musiało być jakieś oszustwo. Sprawdzi to, znajdzie dziury w tej historii i zakończy tę farsę. Adam, zaskoczony, podał jej adres zapisany na skrawku papieru. Patrzył na nią z nadzieją, której Izabela nie potrafiła znieść. Wzięła kartkę, nie dotykając jego palców, odwróciła się bez słowa i ruszyła z powrotem do samochodu. Kiedy szofer otworzył jej drzwi, rzuciła mu nowy adres. Nie jechała do domu. Jechała zweryfikować kłamstwo. Mieszkanie Adama znajdowało się w starej, odrapanej kamienicy na obrzeżach miasta. Wszechobecny zapach wilgoci i stęchlizny uderzył w nozdrza Izabeli, gdy tylko wysiadła z klimatyzowanego wnętrza samochodu. Weszła na skrzypiącą klatkę schodową, czując na sobie ciekawskie spojrzenia sąsiadów. Zapukała do drzwi oznaczonych numerem 7. Otworzył jej Adam. W środku było czysto, ale biednie. Na środku małego pokoju, na rozkładanej kanapie, leżała dziewczynka. Była drobna i blada, z wielkimi, niebieskimi oczami, które patrzyły na Izabelę z dziecięcą ciekawością. Obok niej leżała sterta książek i kredek. To musiała być Zosia. To jest ta pani, o której ci opowiadałem, aniołku, szepnął Adam. Pani znała pana Michała. Zosia uśmiechnęła się słabo. Pan Michał też był aniołem, powiedziała cichym, dzwoniącym głosikiem. Obiecał, że naprawi mi serduszko, żebym mogła biegać. Przynosił mi czekoladę. Mówił, że nie mogę mówić tacie, bo to nasz sekret. Izabela poczuła, jak jej serce, skute lodem przez lata, zaczyna pękać. Czekolada. Michał zawsze miał w kieszeni marynarki tabliczkę gorzkiej czekolady. Twierdził, że pomaga mu myśleć. A więc to prawda. Wszystko. Jej mąż, człowiek, którego myślała, że zna, miał sekretne życie, w którym był aniołem dla małej, umierającej dziewczynki. A ona, jego żona, nie miała o niczym pojęcia. Poczuła falę wstydu, tak silną, że aż zakręciło jej się w głowie. Pokaż mi jej dokumentację medyczną, poleciła Adamowi, a jej głos był już mniej surowy. Przejrzała stertę papierów, wypisów ze szpitala, wyników badań. Skomplikowane terminy medyczne nie były jej obce, potrafiła analizować raporty z każdej branży. Szybko zrozumiała powagę sytuacji. Wrodzona wada serca, skomplikowana, rzadka. Operacja była ryzykowna, ale dawała jedyną szansę. Koszt był astronomiczny. Dla niej była to kwota, którą wydawała na utrzymanie jachtu przez kwartał. Dla Adama była to bariera nie do pokonania.
Następnego dnia Izabela, już nie jako wdowa w żałobie, ale jako prezes Wolański Holding, umówiła się na spotkanie z dyrektorem prywatnej kliniki, w której leczono Zosię. Doktor Kowalski przyjął ją w swoim luksusowym gabinecie, pełnym dyplomów i skórzanych mebli. Był uosobieniem profesjonalizmu i fałszywej troski. Pani Wolańska, to dla nas zaszczyt, zaczął, uśmiechając się szeroko. Izabela przeszła od razu do rzeczy. Chodzi o państwa pacjentkę, Zofię Nowak. Chcę sfinansować jej operację. Wszystkie koszty. Proszę przygotować zespół i wyznaczyć jak najszybszy termin. Uśmiech zniknął z twarzy Kowalskiego. Zastąpiła go maska profesjonalnego współczucia. Ach tak, mała Zosia. Bardzo nam przykro, ale jej przypadek jest skomplikowany. Rokowania są niepewne. Poza tym, mamy długą listę oczekujących. Procedury. Nie interesują mnie procedury, przerwała mu Izabela. Mówimy o życiu dziecka. Mam pieniądze. Państwo mają specjalistów. Gdzie jest problem? Kowalski westchnął, jakby tłumaczył coś oczywistego dziecku. Pani Wolańska, nasza klinika szczyci się najwyższym wskaźnikiem sukcesu w kraju. Podejmowanie się operacji o tak wysokim ryzyku, zwłaszcza w przypadku pacjentki z, powiedzmy, niepewnym zapleczem finansowym. To mogłoby nadszarpnąć naszą reputację. Oczywiście, gdyby pani mąż kontynuował swoje wsparcie, sytuacja mogłaby wyglądać inaczej. Ale teraz... Izabela zrozumiała. Nie chodziło o ryzyko medyczne. Chodziło o statystyki i pieniądze. Zosia była dla niego niewygodnym problemem, który mógł zepsuć idealny wizerunek kliniki. Była biedna, więc jej życie było mniej warte. W tym człowieku zobaczyła karykaturę samej siebie zimną, wyrachowaną postać, dla której liczył się tylko bilans zysków i strat. I poczuła do niego obrzydzenie. A jeszcze większe do siebie, za to, że przez tyle lat żyła według podobnych zasad. Panie doktorze, powiedziała powoli, a w jej głosie pojawiła się stal. Chyba nie zrozumiał pan mojej pozycji. To nie jest prośba. To jest informacja. Ta operacja się odbędzie. Albo w pańskiej klinice, z moim pełnym finansowaniem i dodatkową, hojną darowizną na rzecz szpitala, albo w innej, konkurencyjnej placówce. A ja zadbam o to, żeby cała Polska dowiedziała się, dlaczego musiałam przenieść umierające dziecko z kliniki, która woli dbać o swoją reputację niż ratować życie. Proszę sobie wyobrazić nagłówki w gazetach. Kowalski zbladł. Wiedział, że ma do czynienia z kobietą, która nie rzuca słów na wiatr. Groźba publicznego skandalu była znacznie gorsza niż jedna nieudana operacja w statystykach. Przez chwilę w jego oczach widać było walkę chciwości ze strachem. Wygrał strach. Oczywiście, pani Wolańska. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Zbiorę konsylium jeszcze dzisiaj. Znajdziemy termin w przyszłym tygodniu, jego ton był teraz służalczy i pełen fałszywej troski. Izabela wstała. Oczekuję telefonu z konkretną datą w ciągu godziny, nie czekając na odpowiedź, wyszła z gabinetu, zostawiając za sobą oszołomionego dyrektora. W ciągu następnych dni Izabela całkowicie przeorganizowała swoje życie. Przeniosła najważniejsze spotkania, oddelegowała zadania. Jej dni nie kręciły się już wokół giełdy, ale wokół szpitala. Odwiedzała Zosię codziennie. Przynosiła jej nie tylko drogie zabawki, ale coś znacznie cenniejszego – swój czas. Czytała jej bajki, rysowała z nią, słuchała jej cichego, dziecięcego szczebiotu. Widziała, jak z każdym dniem dziewczynka, mimo choroby, nabierała kolorów, jak w jej oczach zapalała się iskierka nadziei. Adam patrzył na to wszystko z niedowierzaniem i wdzięcznością. Widział, jak zimna, niedostępna milionerka zmienia się w troskliwą opiekunkę. Nie rozmawiali wiele. Słowa nie były potrzebne. Między tą trójką, mężczyzną, który stracił nadzieję, kobietą, która nie znała miłości, i dzieckiem, które walczyło o życie, rodziła się cicha, niewidzialna więź. W dniu operacji Izabela siedziała z Adamem na korytarzu szpitalnym. Czas wlókł się niemiłosiernie. Każda minuta była wiecznością. Po raz pierwszy w życiu Izabela nie miała nad niczym kontroli. Jej pieniądze, jej wpływy, jej potęga, wszystko to było bezużyteczne za drzwiami sali operacyjnej. Liczyła się tylko zręczność rąk chirurga i siła małego, chorego serduszka. W tamtych godzinach modliła się po raz pierwszy od lat. Nie prosiła o nic dla siebie. Prosiła o życie dla dziecka, które stało się dla niej kimś więcej niż tylko ostatnim projektem jej męża. Kiedy wreszcie drzwi się otworzyły i wyszedł z nich główny chirurg, Izabela zerwała się na równe nogi, czując, że jej własne serce zaraz przestanie bić. Twarz lekarza była zmęczona, ale na jego ustach błąkał się ledwo widoczny uśmiech. Operacja była bardzo trudna, ale udana. Serce pracuje samodzielnie. Pacjentka jest stabilna. Najgorsze za nami. Adam osunął się na krzesło, zanosząc się płaczem ulgi. Izabela oparła się o ścianę, czując, jak nogi się pod nią uginają. Nie płakała. Zamiast tego poczuła falę ciepła, tak potężną i obezwładniającą, że zaparło jej dech w piersiach. To było uczucie, którego nie znała. To było szczęście. Rekonwalescencja Zosi była długa, ale z każdym dniem dziewczynka stawała się silniejsza. Izabela opłaciła najlepszą rehabilitację i opiekę.
Kiedy Zosia w końcu mogła opuścić szpital, nie wróciła do małego, wilgotnego mieszkania. Izabela kupiła dla nich niewielki dom z ogrodem na przedmieściach. Umeblowała go, zadbała o każdy szczegół. Adam, onieśmielony, próbował protestować, ale Izabela uciszyła go jednym spojrzeniem. To nie jest jałmużna, Adam. To jest inwestycja. Inwestycja w przyszłość Zosi. Michał by tego chciał. Mijały miesiące. Izabela wciąż zarządzała swoim imperium, ale jej priorytety uległy zmianie. Pracowała krócej, ale efektywniej. Weekendy spędzała w domu na przedmieściach. Uczyła Zosię jeździć na rowerze, piekła z nią ciasta, pomagała Adamowi w ogrodzie. Śmiała się. Jej śmiech, kiedyś rzadki i wymuszony, teraz był szczery i dźwięczny. Zmieniła się. Zniknęła zimna królowa biznesu, a na jej miejscu pojawiła się kobieta, która uczyła się kochać. Pewnego słonecznego popołudnia, rok po operacji, siedzieli we trójkę w ogrodzie. Zosia, teraz pełna energii, biegała po trawie za motylem. Była zdrowa, radosna, pełna życia. Adam patrzył na nią z miłością, a potem przeniósł wzrok na Izabelę. Nigdy nie będę w stanie ci się odwdzięczyć, powiedział cicho. Izabela uśmiechnęła się. To ja powinnam dziękować, Adam. Ty i Zosia uratowaliście mnie. Przez lata budowałam mury wokół siebie, myślałam, że to jest siła. Dopiero teraz rozumiem, jak bardzo byłam samotna. Michał próbował mi to pokazać, ale ja nie chciałam widzieć. Zostawił mi największy dar, a ja znalazłam go dopiero przy jego grobie. W tej chwili Zosia podbiegła do niej i mocno ją przytuliła. Kocham cię, ciociu Izo, wyszeptała. Izabela objęła małą, czując bicie jej zdrowego serduszka. Spojrzała na Adama, na roześmianą Zosię, na słońce przeświecające przez liście drzew. Już nie odwiedzała cmentarza co niedzielę. Nie musiała. Znalazła Michała nie w zimnym kamieniu, ale w życiu, które uratowała. Zrozumiała, że prawdziwe dziedzictwo to nie pieniądze i firmy, ale miłość, którą się daje, i rodzina, którą się tworzy, czasem w najmniej oczekiwany sposób. W tym małym ogrodzie, otoczona dwojgiem ludzi, którzy kiedyś byli jej obcy, Izabela Wolańska w końcu odnalazła drogę do domu. Była bogatsza niż kiedykolwiek wcześniej, ale jej majątek nie był już liczony w akcjach i nieruchomościach, ale w uśmiechach, uściskach i bezcennej radości życia.